Robimy triceps. Napnij brzuch, pośladki, złącz łopatki, złap hantel u góry i teraz łokcie są nieruchomo i robiąc wydech podnosisz do góry i opuszczając wdech. Wydech. Pamiętaj, cały czas miej napięty brzuch i pośladki. Opuść do końca i do góry. Dwa, trzy, cztery i pięć. Łokcie trzymaj blisko uszu. Ok.